No i mamy drugi poziom. Nuclear Plant. Tu kolejne skurwysyny będą do rozwalenia. Dlatego w, w, w jakiś kąt musimy uciec. Czekaj, tylko pogłośnię troszeczkę muzykę, bo w, bo w intrze było bez dźwięku. Od razu szybciutko. Kokocicicia. Ole się przewrócił, skurwysyn. <laughs> O kurwa. Ale słyszycie tą muzykę? Pam, pam, parararam, pam, pararam, pam, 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 pam. O ja pierdolę. Za głośno ona jest. Mhm. Pam, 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 pararam, pam, pam, par. Pam, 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 param, tan, tan, tarararam, tan, tan. Tan, tan, tarararam, tan, tan, taran, tan, tan, tar. Secret jest. Ten, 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 ten. Dobra, nie nudźmy, tylko grajmy dalej. Tylko ja nie będę słyszał, jaki przeciwnik idzie. Bo za głośno muzyka jest, a ja nie będę słyszał. Przeszkadza mi ta muzyka, ja nie mogę je, y, ściszyć jej już więcej. Tu sobie amunicję pozbieramy. To musimy mieć kartę y, czerwoną. To zaraz sobie zbierzemy, tylko sobie tutaj zobaczę.
Musimy znaleźć plecak, który, dzięki którym możemy dwa razy więcej amunicji nosić. Będzie setka sztuk amunicji do shotguna albo czterysta sztuk amunicji do pistoletu. Nie, tu plecaka nie ma, to jest tylko zbroja. To idziemy tutaj teraz. Idzie, skurwysyn. Nie chcę iść. Co ty kurwa ćwiczysz? Imp. A, dostał od beczki. Karta jest czerwona. Idzie skurczysyn, gdzieś tam łazi. Fajnie to wszystko wygląda, te detale. <laughs> Stanął jak wryty. Dobra, możemy iść tutaj teraz w te drzwi. Y. Y. Ale poleciał imp. <laughs> Się rozlecieli. Na butuiga. To jeszcze jakieś... Oho, nie zauważyłem cię. No, ko, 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 ta, ta. Hmm. Tu jest jakieś sekretne pomieszczenie za tymi drzwiami. To żeby je otworzyć, to trzeba iść tutaj i otworzyć przyciskiem. I tam będzie ciemno, tam będzie stroboskopowe światło. Nieprzyjemne dla oczu.
O, skurwysyn stał, nawet mnie nie zauważył. <laughs> O kurwa. Abutuiga, abutuiga. Abutuiga, kurwa. <laughs> Trzech skurwysynów. Ja pierdolę. O kurwa. No idą następne skurwiele. Hmm. No chodź tu. Tylko kokcicia. Wszyscy po kolei pod lufę podchodzą. Podnoszę wszystkie bronie, jakie zostawiają. Ja muszę zrobić coś z tą muzyką. O, to jest jakiś secret. O, to jest ten plecak, który zwiększa ilość amunicji. I im powiedziałem, że się pojawisz.
Eliasz, ty nagrywasz?
Gdzie on jeszcze? Co, kto tu strzela? A, ty skurwysynu. Pierdolony. O, jeszcze jeden.
Tu gdzieś chyba jest skrytka z piłą. To se też tam wejdę. Skurczy synu. Przez przypadek strzeliłem w ten secret i się otworzył. To trzeba było właśnie strzelić. No i teraz możemy wejść. Idą. Skurwiele. Jego kokocicicia. O kyle. <laughs> No i to jest właśnie otwarcie gdzieś piły. Tylko gdzie tu, gdzie tu jest ten przycisk? Hmm, kurde no. O, jest. Fajnie jest zrobione to wszystko. To. Zombie. Poboksujemy się. Ha, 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 ha. Trochę mnie schaltowali.
Ale tu jest... Zbroję trzeba byłoby wziąć, mega armor znaleźć, ale ona chyba nie, nie będzie jej tutaj. Tudum. A, tam imp walczy z Z S E C. Haha. Bardzo fajna scena. Ciekawe, kto wygra. Imp pobił Z S E C. No, dwóch zginęło. To jest jakiś secret. Aha, to jest ten imp, co ja go wcześniej zabiłem. Na szczęście tu nie ma wytrzymałości, tak jak w oryginalnym Doomie. Możemy biegać do woli, tak jakbyśmy w piekle byli. O, i tutaj jest ogromne pomieszczenie.
Pełno skurwieli. O, jest mega armor niebieska. Ja sobie ją na koniec z, z, wezmę. Tą mega armor. No i było tu mnóstwo skurczysynów. Dobra, możemy otworzyć te drzwi. Tudum. Tam będą pełno skurczysynów za tymi drzwiami. Krz, krz, krz. No, chodźcie tu. Hmm. <laughs> To jeszcze imp siedzi w windzie. No, już nie siedzi. Dobra, mogę się wrócić tą, po tą mega armor. I wyjść już z tego etapu. Tu jeszcze jakiś secret jest, można będzie, można wejść tutaj. Tylko nie wiem, jak się tam dostać. Hmm. To niby jakiś monitor jest to w podstawowym Doom trzy i w dodatku się wciskało. Ale jakoś nie mogę tego zrobić. To się z powrotem obniża. Tu gdzieś się powinno było wchodzić. O, jest secret. To o to mi właśnie chodziło. O, właśnie. Choćby nawet po to wchodzić. Ciekawe, czy tam jest alternatywne na tą półkę po drugiej stronie. Chyba nie. Nie ma. No nic. Idziemy do wyjścia.
To jest po prostu zremiksowane muzyka z oryginalnego Dooma jeden. Tu się kończy drugi poziom. Yy... Nuclear Plant. No, sześćdziesiąt siedem secrets to dwóch gdzieś ominąłem. dziesięć przeciwników ominąłem. Dobra, chuj z tym.